Zaraz będzie ciemno! Zamknij się! O, dziękuję! Au! Nie! Przepraszam bardzo. Ja chciałam zakwestionować ten budynek. O fuj! Ej, wiesz, że teraz bym się potknęła i bym się zabiła? I byśmy wszyscy umarli? To jest dom Emilii. Tu jest jej korytarz wielofunkcyjny. Transportuje przez niego czasem zwłoki. Nagrywasz?
Tak. No to będzie bardzo przykre akurat. Tak, taką obrys to jak ci wszyscy, co reklamy robią. To jest debilem.
A zwłoki.
Teraz skok wiary.
A fuj, jaki ohydny, ale to liść. Czekaj. <laughs> Ja nie mam pojęcia. Kiedy? Tu jest linia prosta. Linia prosta. A! Jezu, auto we mnie by wjechało, zabiłoby mnie. Jak ja się stąd teraz wydostanę? Ej, no bez jaj. Dupa to ty jesteś. Nie, jednak nie chciałam włączyć nagrywania. Jezu, myślisz, że jak zostawię kamerę tutaj na sekundę, żeby tylko nagrać, jak odchodzę, to mnie zabije ktoś?
Odsłoń się.
Teraz pytanie, czy ja go złapię. Znaczy, aha, jestem taka cool.
Wstrzymaj oddech.
On nie ma takiego zasięgu, żeby dosięgnąć kaczki.
A nie możesz tak? Pokręcić. Pokręci.